Deregulacja to nie jest jednorazowy zryw, to jest jednak mimo wszystko proces, który jest zapowiedziany i założony na wiele, wiele miesięcy, a moim zdaniem na lata, na stałe. To, co się w tej chwili dzieje, te ostatnie kilka miesięcy, czyli inicjatywa Sprawdzamy, to jest bardzo ważna inicjatywa, która została podjęta przez premiera Donalda Tuska wspólnie z Rafałem Brzoską i my jako Konfederacja Lewiatan do tej inicjatywy się dołączyliśmy. Ale proszę pamiętać, że jako Lewiatan od dwudziestu paru lat przygotowujemy czarną listę barier, w której te wszystkie absurdy legislacyjne staramy się pokazywać, bo przecież deregulacja to nie jest walka o to, żeby była całkowita wolność, bo muszą być pewne reguły gry dla przedsiębiorców, ale przede wszystkim to jest działalność, która wymaga dużego samozaparcia i dużego wsparcia ze strony administracji po to, żeby te przepisy, które się tworzą, nie tworzyły się bezsensownie, żeby nie trzeba było je następnie deregulować. Deregulacja to jest przede wszystkim proces, ale który musi być wypracowany w konsensusie. W konsensusie z administracją rządową, z administracją państwową, ale również z partnerami społecznymi. Bardzo istotną platformą do tych rozmów jest również Rada Dialogu Społecznego, w której my uczestniczymy. Ja jestem wiceprzewodniczącym Rady Dialogu Społecznego. Ostatnie posiedzenie mieliśmy wczoraj. I to jest bardzo ważna instytucja, przez niektórych uważana za fasadową, dlatego że nie ma aż tak dynamicznego być może swojego tempa działania, ale uważam, że jest bardzo ważna. Nie można jej nie doceniać i być może trzeba ją również lepiej wykorzystywać, bo to jest naturalne miejsce, naturalna platforma do tego, żeby wymieniać się wzajemnie swoimi spostrzeżeniami. Tym bardziej, że czekają nas wyzwania, które są wyzwaniami na wiele, wiele lat, a nawet na dziesiątków lat. Wczoraj na Radzie Dialogu Społecznego rozmawialiśmy na temat transformacji energetycznej. Inwestycje w energetykę to są inwestycje na kilkadziesiąt, a nawet w przypadku inwestycji w elektrownie jądrowe na sto lat. No to jest, to jest okres, który przekracza jakiekolwiek kadencje, jakiejkolwiek partii, jakiegokolwiek prezydenta, jakiegokolwiek premiera. Europejskie Forum Nowych Idei organizujemy już od kilkunastu lat, to jest już czternasta edycja. Teraz nawet zdecydowaliśmy się, że będziemy organizowali kolejną imprezę wiosenne E F N I. Już pierwsza miała miejsce w roku dwa tysiące dwudziestym piątym przy okazji prezydencji polskiej i chcemy to kontynuować przynajmniej w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, a później zobaczymy, jaki będzie rezonans. Europejskie Forum Nowych Idei, jak sama nazwa wskazuje, to jest przede wszystkim miejsce, w którym spotykamy się jako biznes, ale również administracja rządowa, państwowa, samorządowa, ludzie kultury, ludzie nauki, po to, żeby wspólnie dyskutować o najważniejszych kwestiach, które dotyczą przyszłości Polski i przyszłości Europy.